Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my dziś mówimy o tym, że Jarosław Kaczyński jest przerażony, szanowni państwo, że wypłyną kolejne taśmy PiS. Co ciekawe, w kontekście takich spotkań, dla których Jarosław Kaczyński, były przynajmniej dwa takie spotkania, straszył taśmami i straszył taśmami, które, uwaga, Giertych schował na czarną godzinę. Kaczyński uważa, że Roman Giertych najlepsze taśmy schował po prostu na czas, w którym rządzący będą mieli kłopoty. I to jest jedna informacja, a druga była taka, że muszą uważać na siebie i tutaj wskazano nas, mnie i Tomka, jako ludzi, którzy mogą pójść za pisowcami, nawet cytujemy do kibla. Nie no, panowie, no przepraszam, ale my Kamiński i Wąsik nie jesteśmy.
Nie, to przesada, przesada. Przesada. Nie, nie.
Do kibla to nie my.
Dementuję, szanowni państwo, naprawdę dementuję.
Nie,
Słowo honoru, ja za nimi do kibla w celu śledzenia nie pójdę.
możecie. Nie.
Gorzej, jak już będę musiał albo chciał pójść za wami do kibla, wtedy się bójcie. A tak nie, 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 nie. Po to, żeby was tylko śledzić, to nie, nie.
W każdym razie po prostu chcielibyśmy po prostu jeszcze raz zdementować, możecie do kibla iść spokojnie.
Na razie.
Prędzej tam
Na razie.
Wąsika znajdziecie niż nas. Natomiast nas nie. I szanowni państwo, to tyle. Natomiast to jest tak, że kiedy on wskazał na ostatnią obserwację Wąsika i Kamińskiego, za którą my staliśmy w Brukseli, nie w Brukseli, tylko w Strasburgu, to swoje dołożył Brudziński, który ogłosił, że od 2 miesięcy ktoś cały czas za nim podąża i go obserwuje.
I zrezygnował z jeżdżenia pociągami i cały czas ma zapasowe buty, żeby było, że on już nie musi brać kolejnych.
Dobrze, a ja teraz muszę tłumaczyć, o co chodzi.
Tak.
Po prostu pan Joachim za młodu, jak jeszcze nie wiedział o tym, że PiS powstanie i będzie miał pracę, to trudnił się wymuszaniem kasy na kolegach ze szkoły, czyli haraczowaniem ich, żeby się dzielili po prostu kieszonkowym i swoimi pieniędzmi, a oprócz tego zdarzało mu się chodzić na pociągi, gdzie po prostu zawijał buty. Takie relacje były. To była dosyć głośna sprawa, szanowni państwo, że właśnie Jojo był złodziejem, został nawet relegowany, był złodziejem i wymuszaczem. O takim. I został nawet relegowany ze szkoły. Co ciekawe, Ta historia mogłaby nie być przypomniana, gdyby nie to, że w 2006 roku, kiedy się interesował tygodnik Nie, jak twierdził autor, już zamierzali odpuścić, no bo doszli do wniosku, że no, każdy ma prawo się zmienić tam po iluś dekadach, ale nagle okazało się, że kiedy dziennikarz tygodnika Nie tam po prostu weryfikował te wszystkie informacje o takim początku kariery pana Brudzińskiego, nagle doszło do sytuacji zastraszania rozmówców i wtedy postanowili jednak opublikować tą historię. Tomku, Jarosław Kaczyński przestrzega wszystkich swoich ludzi przed tym, aby się czuli bezpiecznie, mają nie rozmawiać w miejscach publicznych, mają, uwaga, wszędzie wypatrywać Pińskiego ze Szwejgiertem lub wynajętych przez nich ludzi. Oprócz tego po prostu muszą się pilnować i muszą być gotowi na to, że Roman Giertych wyciągnie taśmy. Ja powiem szczerze, Tomku, no udało się. Taki mieliśmy drobny plan, szanowni państwo, żeby Wąsik z Kamińskim.
Dyscyplinować, tak, ludzi, którzy biorą państwowe pieniądze, czy europejskie, no to też.
Tak. Żeby Wąsik z Kamińskim. Ale to państwowe nasze też przez naszych podatków. Ale ja przede wszystkim chciałem, żeby oni poczuli się tak, jak my się czuliśmy trochę przez 6 lat, że nie mogliśmy się nigdzie wyluzować na mieście, ponieważ za każdym rogiem czaił się jakiś ubek od Kamińskiego i Wąsika, robił nam zdjęcia po prostu. To od pewnego momentu było tak upierdliwe, że no, wiecie państwo, no po prostu
Mamy komplety tych zdjęć, naprawdę mamy i tylko z odpowiedzialności, szanowni państwo, dlatego, żeby nie ucierpiały nasze służby, no bo niektóre te rzeczy musieli robić ludzie z obserwacji, którzy otrzymywali zadania i jak pokazywaliśmy państwu czasami anonimizując ten wizerunek tych ludzi i mówiliśmy, że jeżeli dalej tak jeszcze będzie, no to będziemy musieli zrobić taką wystawę, taką jak była kiedyś na ogrodzie saskim naprzeciwko Ministerstwa Sprawiedliwości, czyli Twarze Bezpieki. I taką wystawę mieliśmy zrobić. Zostawiliśmy to, poproszono nas i żeśmy tutaj, przyznamy się Państwu, żeśmy tej argumentacji ulegli, że to są jednak, no, będzie problem, jeżeli chodzi o działania państwa, no bo tyle wyświetlonych ludzi, poza tym obserwacja już się buntowała, bo nie chciała, tak łagodnie mówiąc, po nas robić, nie chciała, tak, na naszym kierunku, bo widzi, że to nie, to się źle skończy i to rzeczywiście nie ma racji.
przede wszystkim mówimy o skali, przede wszystkim mówimy o skali działań, która była.
Jak się spotykały 2 czy 3 zespoły obserwacyjne jednego dnia, które miały nas robić, a zlecał to koordynator. To właśnie to jest taki koordynator, który koordynuje wszystko.
A to była jeszcze tak, bo jeszcze Tomku, bo tam jak Państwo jeszcze mogą tego nie pamiętać, ale to przypomnijmy, że w pewnym momencie na życzenie Jarosława Kaczyńskiego do naszej obserwacji zatrudniono obserwację obserwacji.
Tak.
Dlatego, że uznano, że najprawdopodobniej obserwacja wchodzi z nami w jakieś układy, w komitywę, to znaczy dopuszcza do tego, żebyśmy mieli jakieś nierejestrowane kontakty, albo sama się z nami kontaktuje, w związku z tym postanowili obserwować obserwację, czy się wywiązuje z tego. To było naprawdę, szanowni Państwo, to się
To było chore.
kwalifikuje do nakręcenia takiego jakiegoś alo, alo, tylko że za siły okupacyjne będzie robił PiS, a my będziemy robić za ruch oporu.
Ja myślę, Monty Python, naprawdę, już ten poziom.
No, to jest tak, to naprawdę było śmieszne.
Naprawdę.
Natomiast ta paranoja Jarosława Kaczyńskiego, który zakłada, dużo prawdy jest w tym słynnym powiedzeniu, że każdy sądzi wedle siebie. To, szanowni Państwo, to co stało się w Strasburgu, to była dozwolona prawem obserwacja publiczna ludzi, którzy są figurami publicznymi, którzy właśnie biorą pieniądze za naszych podatków. Czyli krótko mówiąc, można strzelić foty, jak tam relaksują się w knajpie Wąsik i Kamiński. A to, że ich to przeraziło, że nawet w Strasburgu można, że tak powiem, połazić za nimi i że nawet tam nie są bezpieczni. I że nawet tam po prostu nie będzie mógł się spokojnie poczołgać do jakiegoś monopolowego, tylko będzie musiał zamawiać, nie wiem, taksówką, że będą musieli mu dowozić prowiant. No jest to jakaś taka drobna satysfakcja.
Wtedy już uważał, że taksówkarz może być ze służb niekoniecznie polskich. Ale to już zostawmy to. Kamińskiego nic nie nauczyło, natomiast Kaczyńskiego nauczyło. Kamińskiego nie nauczyło to, że miał skuteczną obserwację w czasach, kiedy był ministrem, kiedy jechał tym swoim dziwnym trafem przydzielonym sobie samemu z delegatury gdańskiej CBA takiemu suwowi Volvo. Jechał sobie na granicę z jedną taką panią, no, która raczej nie odpowiadała wizerunkowi jego żony. Ta pani miała zdjęcie, pani publikowaliśmy, były tylko zdjęcia Kamińskiego. Ta pani wychodziła na stacji benzynowej. Pan Kamiński później opisywał, jak on robił inspekcję na wschodniej ścianie. Tak zwany. Zresztą jeździł, bo często gościł go mój ulubiony pan minister, pan Cieszyński. No, pan Cieszyński ostatnio, no Janek, ja naprawdę jestem zdziwiony. Ty jesteś takim pracowitym człowiekiem, a tak się leniłeś. Pan Cieszyński tylu tysiącom ludzi pokazał twoje pytania.
Nie domyśliłeś się, że pan Cieszyński tak zrobi? Żartuję, ja też nie domyśliłem.
Nie.
Nie myślałem, szanowni państwo, nie myślałem, że pan Cieszyński tak zrobi. Panie ministrze, dziękujemy bardzo, naprawdę, ale wie pan, nie wiedzieliśmy, że pan jest naszym sojusznikiem. Trzeba było inaczej, w inny sposób, powiedzieć, chłopaki, ja przyjdę do was, ja powiem, a tak otwarcie, wie pan, no są tego typu metody w służbach, ale tak się nie robi.
Sam się pan spalił.
Było popytać naszych znajomych i do Janka na Proton Mail napisać, my nigdy naszych informatorów nie zdradzimy. Naprawdę. Pan wie, siedziałem sztywno, Janka straszyli, rodzina, nigdy żeśmy nie powiedzieli nic. Ale no tak, no dobra, no przyjmujemy tę ofertę, rozumiemy, że pan chce przejść na dobrą stronę mocy.
Ja to jeszcze, ja jeszcze jak można, ja jeszcze, słuchaj,
Dziękujemy panu bardzo jeszcze raz.
Tomku, bo ja jeszcze tylko przeczytam, co on odpisał na pytania. Pan Janusz Cieszyński, były minister. To jest taka sprawa, szanowni państwo, że wspominaliśmy, że mnie zaatakował Patryk Słowik po tym, jak zacząłem psuć razem z Tomkiem narrację o tym, że Romanowski został niewinnie aresztowany, w sensie może nie tyle niewinnie, co bezpodstawnie, ponieważ ma immunitet, że został zatrzymany bezpodstawnie i że nie można było go zatrzymać, nie można było postawić zarzutów. Oczywiście kompletna bzdura, tego immunitetu nie ma. No i wyświetlaliśmy to i pan wtedy Patryk Słowik otrzymał jakieś otrzymał jakieś instrukcje, że należy ze mną przejść na ty, bo jakoś tam mnie prowokować. Natomiast jak ja wysłałem pytania do Cieszyńskiego dotyczące jego relacji z Patrykiem Słowikiem, ewentualnie informacji, no i tutaj poprosiłem go o komentarz, weryfikację tego, to on opublikował te pytania, ale zanim je opublikował, to wysłał do mnie taki tekst. Witam serdecznie, mam dwa pytania. Czy chodzi o redaktora Patryka Słowika, czy o redaktora Szymona Jadczaka? Skąd pan ma w ogóle tak szczegółową wiedzę na mój temat? Przecież nigdy nie rozmawialiśmy. Więc oczywiście odpisałem mu, że Patryka Słowika. Na tym polega moja praca, żeby mieć taką szczegółową wiedzę. Spotkać się nie spotkaliśmy, ale informacje na mój temat pan zbierał. No i
My na pana też.
no właśnie,
Nas obserwował, my pana żeśmy obserwowali.
no to jest taka, no w każdym razie,
Taka wzajemna zabawa taka. Takie śmichy takie, jak pan nam robił przez nas i przez inne rzeczy, to takie zabawy, takie śmichy takie.
no to jest też takie śmieszne, że nagle ten pan nie wytrzymał nerwowo pod hasłem, skąd pan ma taką szczegółową wiedzę na mój temat. No bo właśnie tym się zajmujemy, zbieraniem informacji. Pracujemy dla Instytutu Zarządzania Informacją, to jest nazwa zobowiązuje. Zarządzamy tym, co jesteśmy w stanie wyciągnąć. Natomiast to też pokazuje, Tomku, jak oni zaczęli się bać. Nagle moment, w którym oni są w defensywie. Oni się przez te 8 lat przyzwyczaili, te 8 lat rządów 2015-2023 przyzwyczaiło ich do tego, że to oni mają zabawki, że są kompletnie bezkarni, że prokuratura im niczego nie zrobi, to jest raz. Dwa, że tego my jesteśmy, bo wiecie Państwo, na przykład Piotr Nisztor złożył doniesienie Nie wiem dlaczego znowu na mnie i wskazał też na Tomka, kiedy w 2018 roku TVP Jacka Kurskiego opublikowało jego zdjęcia z tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa, nieżyjącym już
Panem W.
panem W. Ale to była taka historia, że Piotrek był tam w ramionach tego faceta. Po prostu się witali jak w Ojcu Chrzestnym, jakieś takie misiaczki, takie pokazujące.
Toczył przeciwko niemu kiedyś śledztwo dziennikarskie.
Ale o co chodzi? W tym momencie, kiedy TVP opublikowało ten materiał, Gazeta Polska, uwaga, zaatakowała Andrzeja W. I Dorota Kania, słynna Dorota Kania, wypowiadała się w TVP, że to jest strasznie zły człowiek ten Andrzej W. I strasznie wpływowy i że jej ktoś wyniósł tekst z redakcji, ponieważ jeszcze tekst się nie ukazał, a Andrzej W. go już miał. I wtedy prowadzący wyjął te zdjęcia Piotrka Nisztora z pytaniem, czy go poznaje. <laughs> I o czym to świadczy? No bo to Nisztor też jest członkiem redakcji Gazety Polskiej. I powiem Państwu, że potem się rozpętało piekło. W 2018 roku szalał Wąsik, szalał Kamiński i uwaga, rozstrzelano dwóch pracowników TVP, których winą było to, że posiadali moje telefony na swoich billingach. Byli moimi kolegami. To znaczy oni po prostu tego, że to jest po prostu skandal, że my potrafimy takie rzeczy robić. Oczywiście, szanowni Państwo, my się nie przyznajemy, że mieliśmy coś wspólnego z robieniem tych zdjęć bądź nie. Natomiast bardzo nas rozbawia, że to jest trochę tak, szanowni Państwo, że jeżeli gdzieś coś wybucha, coś się zaczyna dziać, to po prostu Jarosław, Wąsik i Kamiński po prostu wszyscy wrzeszczą, że to my.
A nie zachowujemy się jak Radujew, prawda, w dawnych czasach, że każda kuchenka gazowa, która wybuchła gdzieś w Wielkiej Rosji,
No ja właśnie muszę tłumaczyć, kim był tego. Szanowni Państwo, w latach 90., w drugiej połowie lat 90. był sobie taki terrorysta czeczeński Salman Radujew, który po prostu, kiedy w Rosji wybuchało cokolwiek, czy to kuchenka gazowa, czy w jakimś mieszkaniu, czy...
żelazko zapaliło.
No nie, no, że był wybuch, to on wychodził i robił konferencję prasową, Allah Akbar, po prostu nasi ludzie po prostu tam byli i to my, to my, to my.
<laughs> Żartuję. Ale potrafił zrobić swoje też wcześniej, potrafił zrobić swoje.
Ale nie, no to wiecie Państwo, to jest generalnie po prostu podpisywał się pod wydarzeniami, jakby to powiedzieć, żeby zwielokrotnić swoją siłę oddziaływania.
Janku, i teraz jak jest z panem Jarosławem Kaczyńskim i z tym, co on ostrzega, o czym on ostrzega i jak to wszystko wygląda. Powiem państwu, no pan Jarosław Kaczyński traci instynkt samozachowawczy. Przyznam się, że jeżeli ktoś miałby ostrzegać mnie czy Janka, że istnieją taśmy, czy istnieją zdjęcia, które dla nas są jakieś kompromitujące, czy jakieś materiały, które nas wezmą, no w zasadzie rozłożą na łopatki, będzie z tym jakiś bardzo ważny problem, no to powiedział, no dobra, no to niech takie zdjęcia będą. No jeżeli ktoś to schował, czy zrobił, tak jak tutaj, no to proszę, no sprawdzam, proszę pokazać te zdjęcia. A pan Jarosław wyraźnie pokazał, że takie zdjęcia, czy takie nagrania, czy takie dowody są i mogą być, one są groźne. No to jest rzeczywiście bardzo poważny błąd, ale no, Kamiński już od dawna powinien wiedzieć, nie wiem, chyba zataił przed Kaczyńskim, kiedy pokazywaliśmy mu, dochodziło do niego na przykład te wszystkie jego działania jego ludzi na słynnej ulicy Foksal, gdzie tam sobie robili różne występy. Wąsik wie, że to, co jest na Foksal, nie zostaje na Foksal. Kiedy mówiliśmy, w jaki sposób i jacy pracownicy mediów odbierali stamtąd materiały, które później puszczali w telewizji. Kiedy pokazywaliśmy tych ludzi, którzy byli tym takim komandem Kamińskiego, możemy tylko powiedzieć, że u nich panowała moda na taki wygląd ekstremistów no, z państwa islamskiego. To tak, takie te długie brody, takie czarne, takie miny, takie. To no, Kamiński wie, o kim ja mówię. Bezpośrednio tam, gdzie wchodzili przez garaż, tam w tym nowym bloku, to są kompletne zdjęcia i ty wiesz o tym, czy pan wie, wszystko mi jedno.
Nie no, Kamińskim jesteśmy na tyle Wąsikiem.
Tak się dobrze znamy, prawda, bo ty nas obserwowałeś i my ciebie, także już możemy sobie tak mówić. Także doskonale sobie zdaję sprawę, no, niektóre rzeczy wręcz przed Jarosławem Kaczyńskim żeście chowali, bo cały czas żeście nas deprecjonowali i później okazało się to dużym kłopotem. Kaczyński, eksponując to zagrożenie do swoich ludzi, mówiąc, że to my robimy, tak, robimy my, panie Jarosławie, zajmujemy się między innymi pana przeszłością, bo chcemy zrobić taką rzetelną książkę, która obejmuje wszystkie aspekty pana życia. Dlaczego pan tak funkcjonował? Oczywiście otrzyma pan pytania, będzie pan się mógł ustosunkować do tego. Jak pan wie, no, staramy się robić to bardzo rzetelnie. I tutaj spodziewam się, że my nie jesteśmy jedynymi, którzy tak robią. To pan o tym doskonale, doskonale sobie zdaje sprawę. Natomiast dziękujemy za docenienie nas. Naprawdę to jest niezwykle miłe. To jest naprawdę...
Ale Tomku, bo to jest dosyć istotne, tak teraz już zupełnie abstrahując od tego, że mają obsesję na naszym punkcie, co jest bardzo miłe. Wiecie Państwo, jeszcze niedawno była impreza w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, na której byliśmy głównymi bohaterami, to znaczy...
Toasty były takie, no, takie nieprzyjazne do nas, ale my to w więzieniu się mówi się, wiesz, tak brzydko się mówi, co kto wbija kogoś, kogo nie szanuje.
Ale nam się bardzo podobało.
I ja tak wam to mówię, że ja to właśnie w te wasze wbijam w te wasze toasty.
Ale to było miłe, to było, powiem tak, każdy z takich toastów to był miód na nasze serca, bo to oznacza, że wszystko, co robiliśmy i czym wam odpłaciliśmy, to trafiło tam, gdzie miało trafić i że bola,
Najważniejsze, ilu tam nagrywało i ile materiałów jest z tego zachowane.
a to swoją drogą. Natomiast chodzi o to, że daliście każde tego typu wasze uzewnętrznienie tego, jak bardzo nas nienawidzicie, sprawia, że wiemy o tym, iż dobrze wykonujemy swoją pracę i że <laughs> jakby to powiedzieć, to jest trochę tak jak z Jarosławem i z Dudą. Wiecie, żeby wiedzieć, gdzie uderzać, to musicie krzyczeć. Więc, <laughs> bo tak to, <laughs> wiecie, moglibyśmy na przykład nie zwrócić uwagi. Gdyby Andrzej Duda to jest w ogóle jeden z najbardziej plastycznych ludzi, to znaczy praktycznie on pokazał idealnie, gdzie go boli. To znaczy po tym, jak robiliśmy materiały, to zauważyliśmy, że po jakichś określonych materiałach skacze wyżej do góry niż po innych, a po innych to jeszcze się wali głową po prostu w sufit. I dzięki temu po prostu wiemy, w którym, co przywołać. Wiemy, że tak, że Jola Rosiek, że Iza Pek, wiemy, że lektorka języka angielskiego. To są takie tematy drażliwe, że co tam jeszcze było z internetów, że zespół Gdzie jest dziecko. Było parę takich właśnie takich szlagierów, tego Jarosław no Kaczyński, no to oczywiście on przede wszystkim, to już pomijam sprawę geja, ale Jarosław Kaczyński po prostu szału dostawał, kiedy mieliśmy takie drobne niuansiki, które pojawiały się, które Tomek przynosił z takiego najbliższego otoczenia, które w pewnym momencie w 2022 roku doprowadziły do tego, że jego ludzie zaczęli inwigilować weterynarzy, którzy zajmują się kotami, ponieważ szukali miejsca, w których tak nawet dotarli do jakiejś znajomej Tomka.
Miło nam, że Jarosław przesiadł się w Sejmie, zmienił miejsce w Sejmie. Jarosław dzięki naszej pracy.
Znaczy nie no, Tomek go po prostu mu powiedział coś o obywatelskim zatrzymaniu i Jarosław po prostu zaczął oczyma wyobraźni widzieć powtórkę z Ceaușescu i w związku z tym przez ileś miesięcy zaczął siadać na innym miejscu, skąd była lepszy plan ewakuacji.
Ewakuacja.
No i teraz pytanie jest właśnie, Tomku, ta paranoja to z jednej strony no, doprowadza do tego, że jego ludzie no, pewnie bardziej będą się pilnować, ale z drugiej strony, wiecie Państwo, tu problem polega na tym, że oni mają setki godzin nagranych naszych rozmów, moich i Tomka, i mogą za przeproszeniem sobie tymi nagraniami dupę podetrzeć, bo już sam pal licho, że w zdecydowanej większości wypadków widzieliśmy, że jesteśmy nagrywani.
Tak. Znaczy, powiem Państwu, że nawet niektórzy funkcjonariusze żartowali, że oni robili analizę, że my mamy jakąś obsesję, albo rzeczywiście mamy problemy natury psychicznej, bo w naszych rozmowach co chwilę pojawiał się motyw Jarosława Kaczyńskiego, Wąsika, Kamińskiego i innych, gdzie nie tylko używaliśmy brzydkich słów, bo to bluzgać, żeby bluzgać, to jest bez sensu. My również mówiliśmy o sprawach, które są dla nich niewygodne w brzydkim kontekście. I wszystkie nagrania nasze z Pegasusa po prostu nie mogły być użyte, bo one byłyby tak często cięte. My robiliśmy to celowo, że nagle prowadziliśmy jakąś rozmowę i jakiś temat i nagle był trend dotyczący tego, co im się nie podoba. No dlatego przestali nas wzywać na policję, bo my szliśmy tam, gdzie inicjował to Sakiewicz, inicjował to Nisztor, Gmyz i jeszcze inni, to my szliśmy i żeśmy dokładnie wyjaśniali całą sytuację związaną z Kamińskim, z Wąsikiem, z różnymi aspektami, którym im się naprawdę nie podobają. I za każdym razem policjanci byli coraz bardziej uświadomieni. Policjanci, wypadało im się śmiać, bo pokazywali na sufit i na inne miejsca, że tutaj BSW Wąsika i Kamińskiego zwraca uwagę na to, jak to wygląda, i przestali nas wzywać. Przestali nas wzywać, bo każde takie spotkanie było dla nich kolejnym nagraniem. No Wąsik, doszło do tego, że Wąsik Był tak zły, że śmieją się za plecami, bo zauważył to, co mówiliśmy, że za plecami się śmieją, że u niektórych funkcjonariuszy kazał wprowadzić taki system, który reagował na przykład na słowo wersalka, na słowo dworzec centralny, na innego rodzaju, już nie będę używał, na innego rodzaju określenia, które ich bardzo zdenerwowały. Na określenia chlor, na określenia księżniczka, na cerata, pulpet, no różne. Tam było różne, już dalej już nie będę mówił, bo nie chcę jeszcze zanim będą toczyły się te postępowania, bo nowe na pewno będą przeciwko nim skierowane, nie chcę wystrzelać się z amunicji. I szanowni Państwo, to jest znamienne, że oni mają się czego bać. Tak, to prawda. Ja dziwię się jednemu, miałem już to wcześniej komentować, ale powiem to teraz, że Kaczyński jest dalej niezwykle skuteczny. Zobaczcie, że będzie teraz posiedzenie Sejmu, na którym wystąpi i pan Glapiński, i pan Świrski. Będzie czas, nie ma sprawy, a do tej pory jakoś nie można skutecznie przegłosować uchylenia immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Chociażby za sprawę, która jest ewidentna, czyli za to, że niszczy tę tabliczkę i tutaj działa podczas tych miesiączek smoleńskich. I tutaj ewidentnie łamie prawo, tutaj jest szereg możliwych zarzutów do postawienia Kaczyńskiemu. Już nie mówię o sprawie dwóch wież, czy o innych rzeczach, bo tego jest dużo i nic nie może teraz nagle przegłosować uchylenie immunitetu. W ogóle ta sprawa nie staje w Sejmie. To jest skutecznie. I my pokażemy panie Jarosławie, dlaczego pan nie może. Pokażemy.
A my wrócimy jeszcze do tego tematu, natomiast teraz rosyjski cud wódki, szanowni państwo, także prawdziwy pan Kleks.
Dlaczego pan
Jakaż postać przedwojennej Warszawy była inspiracją dla postaci Ambrożego Kleksa, którą powołał do życia Jan Brzechwa, warszawski prawnik, ale sławę zyskał nie swoim działaniem jako adwokat, tylko właśnie wierszykami dla dzieci przede wszystkim. I tą powieścią w dobrych kioskach, w dobrych empikach jeszcze tylko przez jeden dzień, bo do środy 24 lipca, a uwaga, w czwartek 25 wchodzi do sprzedaży nasz nowy numer. Tutaj, szanowni państwo, polecam historię Ekspert. Przy okazji też to nasze czasopismo można kupić na stronie capitalbook.com.pl. Tam też, szanowni państwo, można kupić naszą książkę dla tych, którzy chcieliby ją kupić i otrzymać za granicę. A dla tych, którzy chcieliby otrzymać ją w kraju, to polecamy hognot.pl. Szanowni państwo, oba linki pod spodem. Tomku.
Panie Jarosławie, pan Jarosław po 17:30. Znowu taka ciekawa informacja. Nie ma dnia bez ciekawej informacji. Możemy przeczytać na Twitterze, na serwisie Ukrainy. Karol Tchórzewski, syn Krzysztofa Tchórzewskiego z PiS, zwolniony z PZU, gdzie zasiadał na fikcyjnym stanowisku. Podczas zatrudnienia nie pojawił się w spółce ani razu. Tak, rzeczywiście będzie się toczyło w tej sprawie postępowanie. Jest to no, znamienne to, co się działo wokół pana i jak funkcjonowali pana ludzie. No tak, panie Jarosławie, rzeczywiście za pana były złote, złote gody, złote czasy. Nawet lepiej, że oni nie przychodzili, nie pokazywali się w tych spółkach, bo oni tylko drażniliby innych pracowników, którzy tam działają. To był dobry patent, tylko pan nie przewidział, że jednak ta laba się skończy i że przegracie wybory, ktoś będzie mógł do tych dokumentów zajrzeć. Taki drobnostki pan nie przewidział, a już taki pan był, który nie przewidział, bo też miał, jego idee miały funkcjonować co najmniej 1000 lat. Jak pan widzi, z tego się u pana było jeszcze krócej. Także chociaż razem, jeżeli tak zebrać tą pierwszą część i tą drugą, to prawie tyle samo. Także może to jest te 12 wystarczy. Do więzienia, panie Jarosławie, po prostu do więzienia, a na pewno będzie pan odpowiadał za tych, co do pracy nie przychodzili, ale pieniądze brali. Do więzienia.
A my mówimy do zobaczenia.